Kim jest Sombra? Nigdy się nie dowiecie. Adios.
A jednak dowiedzieliśmy się, kim jest Sombra i dzisiaj przedstawię to wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. No a jej historia rozpoczyna się tuż po kryzysie omnicznym, gdy Olivia traci rodziców, lecz na szczęście szybko zostaje adoptowana przez rodzinę piekarzy w Meksyku. I tak dorastała szczęśliwie, aż do pewnych urodzin, na które to otrzymała wyjątkowy prezent w postaci komputera. Po pewnym czasie okazało się, że dziewczyna jest niesamowicie biegła w dziedzinie informatyki, aż z czasem umiała już naprawdę wiele o skomplikowanym hakowaniu czy łamaniu szyfrów w internecie. I była jedną z lepszych osób w Meksyku co do informatyki. Niestety zamiast wykorzystać to w dobrych celach, jako nastolatka współpracowała z lokalnym gangiem Los Muertos, dostarczając im informacje z policji, czy to też yy, łamiąc dla niej, dla nich zabezpieczenia z różnych korporacji. I tak stała się coraz bieglejsza, ale i coraz bardziej żądna wiedzy. Łamała i szantażowała kody wielu polityk- polityków, państw, korporacji czy innych rządów. Ale niestety w tych swoich hakerskich działaniach posunęła się w końcu o krok za daleko i ktoś w internecie ją po raz pierwszy zauważył. Jest to enigmatyczne i tajemnicze oko, program lub istota, która wykryła ją w sieci, więc Sombra postanowiła zniknąć. Lecz absolutnie nie trwało to zbyt długo, gdyż po modyfikacji ciała i przystosowaniu się do nowoczesnych gadżetów tak, by dosłownie opanować internet, ona zniknęła niczym cień, stąd jej nazwa Sombra, co oznacza po meksykańsku, jak to już powiedziałem, cień. Stała się po prostu niezauważalna, niewidzialna i niedostrzegalna. Zniknęła z internetu, odeszła od rodziny i została najwybitniejszą hakerką na świecie. Jest niewykrywalna, a w ciało wczepiła sobie neurony i inne dodatkowe części, by zwiększyć swoją skuteczność, co zdecydowanie podziałało. I tak stała się naprawdę cieniem całego internetu. Aż w końcu doszła do tak wybitnego poziomu, że została przyjęta przez jedną z największych organizacji terrorystycznych pod nazwą Szpon. Dla tej organizacji hakowała, łamała kody, tworzyła przeróżnej maści urządzenia i pracowała. Stała się pełnoprawną agentką tej grupy. W pewnym momencie nawet brała udział w tak ważnych misjach, jak jak zabójstwo Kati Wolskai, rosyjskiej premier. Sombra miała już w zasięgu swojego pistoletu rosyjską polityczkę, aż w końcu okazało się, że wdrożyła własny plan, wykorzystując tylko szpon. Zamiast zabijając Wolskaję, postanowiła ją szantażować, wyciągnęła tajne informacje i umiała rozszyfrować je wszystkie, by w końcu odkryć wielki sekret Wolskai i dzięki niemu właśnie szantażować ów polityka. Wolskaja niestety została poddana szantażowi, bo nie mogła sobie pozwolić na ujawnienie tych danych światu. Dlatego też Sombra potem uciekła, lecz ma cały czas kontakt z Wolskają i tylko czekamy, aż go wykorzysta. Lecz Wolskaja z obaw przed i tak ujawnieniem danych światu wysłała jedną ze swoich najlepszych wojskowych, Aleksandrę Zarianową, w naszym świecie Overwatcha Zarię, na poszukiwania Sombry. I ta szukała ją przez bardzo, bardzo długi okres czasu, aż w końcu udało jej się dorwać ją za pomo- z pomocą pewnego omnika, Linksa siedemnaście, aczkolwiek ów robot okazał się być już dawno zhakowany przez Sombrę, a Sombra wiedziała o całym tym przedsięwzięciu, dzięki czemu udało jej się uciec, lecz zasiała w sercu Zari niepokój i obawę co do jej rosyjskiej przełożonej właśnie Kati Wolskai. Ponadto wiemy, że Sombra pomaga uciekać Baptistowi, byłemu porucznikowi szponu, przed ów organizacją, która go ściga i stara się go ponownie włączyć do szponu, bo był to jeden z najlepszych ich agentów. Aczkolwiek Sombra pomaga mu w ucieczce, w dodatku bardzo się przyjaźnią i cały czas mają kontakt. I to właśnie Sombra pomaga Baptistowi obecnie dojść do agentki Overwatch, Łaski. Więc jak sami widzicie, Sombra na swojej drodze przeżyła bardzo długą wędrówkę do niemalże niewykrywalności i do władzy. Współpracowała z gangami, z organizacjami terrorystycznymi, ha- hakowała i szantażowała polityków, współpracuje i pomaga byłemu uciekinierowi szponu oraz potrafi hakować nawet że satelitę. Jest jedną z najniebezpieczniejszych osób w świecie Overwatch, ale również bardzo tajemniczą. Jeszcze nikt nie rozgryzł jej planu i dalej czekamy na rozwój jej historii oraz tego, kim do końca było oko i czy Sombra planuje się na nim zemścić, czy odkryć, kim jest ów byt, który zdołał ją dostrzec jeszcze za czasów jej nastoletnich lat. Cały czas będziemy na to czekać, a jej historia nieustannie będzie się rozwijać, o czym chętnie was poinformuję, gdy tylko dowiemy się czegoś więcej. No dobrze, ale już podsumowując ten odcinek, jak sami widzicie, Sombra ma bardzo zawiłą i ciekawą fabułę.
której jestem niesamowicie ciekaw i nie mogę doczekać, kiedy wykona jakiś swój następny ruch i odsłoni rąbek tajemnicy dotyczący jej straszliwego i zawiłego planu. Jestem ciekawy, co dalej wpłynie jej kontakt z Volskają, czym jest oko i jakie jeszcze umiejętności posiada ta hakerka. W dodatku zrobiłem odcinek po raz pierwszy o osobie z Overwatch, a nie o jakiejś organizacji yy, czy to kraju. I dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się takie materiały. Prawdopodobnie będę je kontynuował, bo wielu z was ma problemy na przykład z znalezieniem e, historii jakiegoś bohatera, chociażby na YouTubie, i myślę, że taka forma może naprawdę wam przybliżyć aktualności co do bohaterów, wszystkie ich y, pobyty na różnych komiksach, cinematikach czy opowiadaniach, więc chyba będę kontynuować tą serię, ale zawsze możecie mi dać znać komentarzami i łapkami. W dodatku to już chyba będzie na tyle, bo myślę, że o Sombrze to by było, to już by było wszystko. Opowiedziałem wam jej zawiłą historię, chociaż nie wątpię, że może kiedyś pojawi się akurat o niej specjalny odcinek drugi, jeżeli cokolwiek wie, więcej się dowiemy, może pod tytułem Plan Sombry, jeżeli w końcu Blizzard zdoła się do, nam go ujawnić, bo myślę, że jest to bardzo ciekawy temat, a ta hakerka ma jedną z ciekawszych historii i to chyba byłoby na tyle już w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych materiałach.